Bonjour.
Jasne pytanie, czy, czy w województwie świętokrzyskim to było spotkanie wyborcze, czy nie?
Konferencja prasowa się już skończyła. Dziękuję bardzo.
Czyli takiego prezydenta możemy mieć.
Budować Centralnego Portu Komunikacyjnego?
Ja uważam, że, ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie.
Oficjalnie kampania jeszcze nie ruszyła, więc gdyby pan mógł wyjaśnić, co to jest za baner, w ramach czego i z jakich środków został sfinansowany?
Ze środków, ze środków oczywiście Platformy Obywatelskiej. My jako partia przez cały czas prowadzimy działalność. W tej chwili będziemy przygotowywali program. Ja jestem wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, więc nie ma w tym absolutnie nic dziwnego.
Trzaskowski zdawał się pewny siebie i przekonany, że może robić wszystko po swojemu, a jednocześnie kreować się na zbawcę polskiej sceny politycznej. Jednak ostatnio kilka spraw strzeliło go prosto w twarz. Dla tych, którzy nie śledzą tej komedii na bieżąco, mamy tu afery z banerami wyborczymi, kontrowersje w finansowaniu kampanii, problemy z transparentnością, zmiany stanowisk w sprawie C P K i euro, a także drobne starcia słowne z innymi kandydatami. Wszystko to jednego tygodnia, jak seria szybkich ciosów, po których można powiedzieć jedno: kurwa, coś tu mocno nie zagrało. Teraz zostawcie suba, bo jak nie, to Trzaskowski wygra wybory, mnie zamknie do pierdla i wtedy już nie będzie tak elegancko. To co, zasubskrybowane? Jesteście na kanale Kto Wygrał, a to kolejny przegląd newsów. Oczywiście wszystkie linki do dzisiejszych filmików macie w opisie, także zachęcam do zajrzenia. Zacznijmy od początku, tak żeby każdy nowy widz zrozumiał, o co chodzi. Trzaskowski, obecny prezydent Warszawy, aspirujący do wyższych stanowisk, od dłuższego czasu flirtuje z kampanią wyborczą, choć oficjalnie jej nie zaczął. Problem polega na tym, że jego działania budzą wątpliwości natury prawnej i etycznej. W Bielsku Białej sfinansowano z kasy miejskiej Telebim i wynajem ratusza za dwanaście tysięcy złotych, żeby mógł sobie tam podebatować przed oficjalnym startem wyścigu. Inni kandydaci, jak Mentzen, robią spotkania za prywatne środki, a tutaj mamy manewry samorządowe i zagraniczne wsparcie, w tym projekt Campus Polska Przyszłości. To trochę jak ustawienie walki. Jeden zapłaci z własnej kieszeni, a drugi ściąga kasę z publicznego budżetu i jeszcze udaje, że to normalne. W międzyczasie pojawił się słynny baner wyborczy w Żernicy. Wrzucanie banera w czasie, gdy kampanii niby nie ma, to niebezpieczna żonglerka przepisami. Dziennikarka T V N sugerowała, że to może być nielegalne, bo na przykład Mentzen stracił przez takie numery pieniądze z P K W. Trzaskowski jednak stwierdził, że wszystko jest zgodne z prawem i finansowane przez Platformę Obywatelską. Co zabawne, sam jest na tyle dumny z tego wysrywu, że to udostępnił w sieci, a Krzysztof Stanowski skomentował ostro: rzeczywiście już wszystko jest jasne, walić prawo. Na filmiku Trzaskowskiego, który się chwali banerem i wsparciem pana Grzegorza,
Oficjalnie kampania jeszcze nie ruszyła, więc gdyby pan mógł wyjaśnić, co to jest za baner, w ramach czego i z jakich środków został
Ze środków, ze środków oczywiście Platformy Obywatelskiej. My jako partia przez cały czas prowadzimy działalność. W tej chwili będziemy przygotowywali program. Ja jestem wiceprzewodniczącym Platformy Obywatelskiej, więc nie ma w tym absolutnie nic dziwnego.
Nawet posłanka Anna Maria Żukowska wytknęła mu brak oznaczenia komitetu wyborczego, pisząc, w którym miejscu plakatu jest oznaczenie K W, no i mamy ząg. Niby wielki strateg, a o podstawach zapomina. Na dodatek Trzaskowski zapomniał wykupić domenę w w w kropka cala polska naprzód kropka p l. Przeciwnicy szybko to wykorzystali. Domenę przejął, uwaga, uwaga, Jarosław Kaczyński, a strona przekierowuje na jego profil na X. To jak kupno drogiego auta, kiedy zapomnisz zrobić prawo jazdy. Komiczne i żenujące zarazem. Cała Polska naprzód? Raczej cała Polska ma bekę, bo takie amatorskie wpadki trudno wybaczyć. To jednak nie koniec. Trzaskowski kiedyś szydził z Centralnego Portu Komunikacyjnego, sugerując korzystanie z lotniska w Berlinie.
Budować Centralnego Portu Komunikacyjnego?
Ja uważam, że, ja uważam, że to jest gigantomania. Przy tym, że będziemy mieli w ciągu dwóch lat lotnisko w Berlinie.
Teraz mówi o urealnieniu C P K, jakby nagle odkrył, że jednak potrzebujemy rozwoju infrastruktury lotniczej. Ekspert od lotnictwa Maciej Wilk, zaangażowany w inicjatywę Tak dla C P K, wytyka mu tę hipokryzję. Wilk nazwał wypowiedzi Trzaskowskiego idiotyzmami i życzy mu klęski, przypominając przy okazji tę wcześniejszą gadkę o Berlinie.
Zobaczcie, co PiS opowiadał, drodzy Państwo. Opowiadał o wielkich inwestycjach, tylko żadnej nie przygotował. Paru gości za miliony pilnowało pola. My oczywiście te wszystkie inwestycje w momencie, kiedy one się stają takimi, które są do zrealizowania, po prostu je zrealizujemy.
To trochę jak Biedroń, który najpierw pisze, że nie wolno bić kobiet i świętuje dzień bez przemocy, a potem X dodaje notatkę do jego wpisu, twierdząc, że to kiedyś pobił własną matkę. Żenująca wolta poglądów, a publiczność nie jest głupia. Wilk skwitował to ostro i bezlitośnie, obnażając brak spójności i profesjonalizmu. Podobna historia ze zmianą zdania dotyczy waluty. Wcześniej Trzaskowski opowiadał się za euro. Teraz wspomina o silnej złotówce. W sieci krąży kompilacja jego wypowiedzi, a ludzie łapią się za głowy.
Zamknijcie na chwilę oczy i pomyślcie, co by było, gdybyśmy wtedy wygrali. Dlatego musimy również mówić o tematach trudnych, takich jak na przykład wejście do strefy euro, bo my nie możemy sobie pozwolić na to, żeby być margine-, na marginesie Unii Europejskiej. Gdzie dzisiaj potrzebna jest silna złotówka,
To trochę jak Nitras, który z jednej strony pierdoli o równości i nowej jakości w polityce, a potem bełkocze coś o opiłowaniu katolików, licząc, że nikt mu tego nie wypomni. Taki poziom odwracania kota ogonem jest już nie tylko żałosny, ale i niebezpiecznie śmieszny, bo to sugeruje, że wyborcy to banda idiotów, którzy nie pamiętają wcześniejszych deklaracji. Sprawa ślubów jednopłciowych też jest niezłym kabaretem. Dawniej Trzaskowski pysznił się wizją bycia pierwszym prezydentem Warszawy, który udzieli takiego ślubu, a teraz kręci, lawiruje i pierdzieli coś o związkach partnerskich, jakby zapomniał, co sam wygadywał.
Prezydencie, ja mam pytanie. Pan Karol Nawrocki podczas swojego ostatniego spotkania z dziennikarzami biegał dookoła Stadionu Narodowego i zaprosił również pana do wspólnego biegania. Czy weźmie pan udział w takim wspólnym bieganiu z Karolem Nawrockim? Może jakaś taka sportowa debata? No i drugie pytanie. Dzisiaj mamy piękną uroczystość dla małżeństw. Czy chciałby pan, żeby w Polsce za jakieś trzydzieści lat na przykład takie jubileusze obchodziły również małżeństwa jednopłciowe?
Drodzy Państwo, na razie w tej chwili ja się koncentruję na wypełnianiu swoich obowiązków, ale oczywiście również ćwiczenia i zachowanie dobrej formy fizycznej jest niesłychanie istotne. Ja wolę jednak ćwiczyć i biegać samotnie, drodzy Państwo. Natomiast jeżeli chodzi o pytanie, które pan redaktor zadał, związki partnerskie. Mam nadzieję, że będziemy mieli w Polsce wkrótce związki partnerskie. Czy mamy jakieś pytania?
Chodziło o małżeństwa. Małżeństwa nie?
Odpowiedziałem panu na pytanie.
To trochę jak Rafalala, która najpierw wrzeszczy o potrzebie tolerancji, a potem oblewa ludzi wodą i wyzywa ich na ulicy, sądząc, że ta agresja ujdzie jej na sucho. Podobnie Trzaskowski liczy, że nikt nie zauważy tej żenującej wolty. Najpierw pozować na odważnego wizjonera, a potem okazać się miękiszonem.
To są negocjacje. W negocjacjach nie można być, za przeproszeniem, miękiszonem, trzeba być twardy.
Kolejny problem. Dziennikarz w Polsce dwadzieścia cztery próbował go zapytać, czemu wali wyborcze hasła, skoro kampanii rzekomo nie ma, a Trzaskowski po prostu uciekł, mówiąc, że spotkanie z mediami już się skończyło.
Kampanii wyborczej. Jak, czy pan tego nie rozumie, że nie ma kampanii wyborczej? Jak, jakie jest spotkanie wyborcze? Dziękuję bardzo.
No to, no to na takim, na takim spotkaniu niewyborczym w takim razie, to dlaczego padają hasła wyborcze?
Panie redaktorze, był pan, był pan przed chwilą na konferencji prasowej. Konferencja prasowa się już skończyła.
Jasne pytanie. Czy, czy w województwie świętokrzyskim to było spotkanie wyborcze, czy nie?
Konferencja prasowa się już skończyła. Dziękuję bardzo.
Czyli takiego prezydenta możemy mieć. Świetnie. Panie prezydencie, jak z tym spotkaniem w takim razie w Świętokrzyskim? Czy, czy...
Zdjęcia robimy. Już jesteśmy po konferencji.
Ja wiem, że robicie zdjęcia, ale byliśmy na konferencji prasowej i na żadne, i na żadne pan prezydent nie odpowiedział.
Naprawdę, zadał pan tyle pytań, ale zadał pan tyle pytań. Dos, dostał pan odpowiedź. Sam słyszałem, dostawał pan odpowiedź.
Chcę tylko na to jedno.
Dostał pan odpowiedź, naprawdę.
Panie prezydencie, w Świętokrzyskim, czy to było pry, prywatne spotkanie, czy to było, czy to było spotkanie wyborcze?
Proszę nie psuć zdjęć. Bardzo dziękuję.
Panie, panie prezydencie, jak było z tym spotkaniem? Czy to jest pana prywatny samochód? Bo mówi pan, że w prywatnym pan wraca. Panie prezydencie, ładne B M W.
Gdzie ta odwaga, gdzie ta transparencja? Zamiast faktów uniki. A co z rywalizacją z Karolem Nawrockim? Trzaskowski zarzuca mu kampanię na powodzianach. Sugeruje, że Nawrocki wykorzystuje ludzką tragedię do zdobycia poklasku. Sam przy tym nie jest lepszy, bo angażując strażaków i różne grupy zawodowe w swoje występy, też może wyglądać na gościa robiącego show dla punktów w sondażach. Nawrocki z kolei ciśnie po Trzaskowskim, zarzucając mu szopkę ze strażakami i smutne miny uczestników spotkania.
Jeśli są pytania dziennikarzy.
Prezesie, chciałabym zapytać, otrzymał Pan zaproszenie od strażaków z Przemkowa? Czy pojawi się Pan na tym spotkaniu?
No oczywiście widziałem miny strażaków, drodzy Państwo, gdy spotkał się z nimi wiceprzewodniczący Platformy Obywatelskiej. Nie mogę ich zawieść, jadę do strażaków. Mam nadzieję, że będę w stanie polepszyć im trochę humor po tej traumie, po spotkaniu z Rafałem Trzaskowskim. Tak, przyjmuję to zaproszenie z wielkim optymizmem i z, z wielką radością.
O starciu z Karolem Nawrockim można powiedzieć tyle, że obaj panowie żonglują dramatem powodzian i pomocą strażaków jak rekwizytami w kiepskim filmie. Jeden oskarża drugiego o robienie show, drugi wytyka smutne miny uczestników spotkania. To trochę jak Roman Giertych, który kiedyś straszył Polskę zboczeniami i zalewał ją radykalnymi hasłami, a dziś przytula się do elit liberalnych i udaje, że nigdy nie wygłaszał tych sloganów. Mamy więc dwójkę polityków, którzy kosztem powodzian i strażaków grają swoje propagandowe gierki, licząc, że publika połknie to gówno bez popitki. Łącząc to wszystko w jedną całość, jednego tygodnia wychodzą na jaw niejasne finansowania eventów z publicznej kasy, banery bez oznaczeń, idiotyczne wpadki z domenami, zmiany zdania w sprawie C P K, euro, związków partnerskich, a do tego cwaniactwo na pytania dziennikarzy i mizerną przepychankę z Nawrockim. To trochę jak z nowym T V P, gdzie Tusk najpierw gardłował o wolnych mediach, a potem zrobił z publicznej telewizji tubę partyjną, przekonując, że to najwyższy standard obiektywizmu. No kurwa litości. Summa summarum, to co się wydarzyło można określić mianem serii spektakularnych samobójów w jednym meczu. Niby polityk na topie, niby przyszłość opozycji, a wygląda to tak, jakby za kulisami kręcił jakieś szemrane akcje i nie potrafił się z nich wytłumaczyć, licząc, że ludzie zapomną. Niestety w dzisiejszych czasach trudno liczyć na zbiorową amnezję, gdy każdy fakt i przypał można wyciągnąć na X, który jest jedyną nieocenzurowaną platformą. Platformą, Hehe. Cóż, pozostaje czekać, czy Trzaskowski czymś pozytywnie zaskoczy, czy może dalej będzie gonił własny ogon w żałosnych próbach ratowania wizerunku. Bo na razie to wygląda tak, jakby miał jeszcze sporo do nadrobienia. I to nie tylko w kwestii wiarygodności, ale i zwykłej ludzkiej spójności. Niech sobie przypomni, że wyborcy nie są idiotami, a każde słowo, którego się wyprze, przypomni mu ktoś bezlitośnie. Jak widać, czasy beztroskiego rzucania obietnic na wiatr minęły, a polityczna scena gromadzi coraz więcej materiałów do wytykania hipokryzji. Spadam nara!